Słuchacie Państwo Polskiego Radia RDC. Dzisiaj z nami w studio pani Tamara Arciuch. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Tamaro, niedawno piękne, piękne urodziny, okrągłe. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
<laughs> I nie sposób przy okazji urodzin powspominać i nie sposób nie spytać o podsumowania. I moje pytanie o podsumowanie brzmi tak. Jaka rola do tej pory czuje Pani, że była dla Pani najważniejsza, najbardziej Panią zmieniła, najbardziej Panią poruszyła?
No myślę, że dla aktora to jest trudne pytanie, bo jak się tam trochę tych ról zagrało, to można powiedzieć, że każda była jakoś tam wpływająca na karierę, na warsztat. No ale myślę, że też jak widzowie o mnie myślą i pamiętają jakieś tam moje role, no to chyba najbardziej tak się wbiło i widzom, i mnie. No, Kaśka z Wesela Wojciecha Smarzowskiego, no i potem taka zupełnie inna postać, Karolina z Niani. Myślę, że te dwie role w jakiś sposób mnie definiują. Jeżeli w ogóle można tak powiedzieć, że aktora definiują jakieś role, ale rzeczywiście no, Wesele było w ogóle takim filmem, który no, wywarł bardzo duży wpływ na ludzi i w momencie, kiedy ja dostałam scenariusz, dużo wcześniej, oczywiście przed kręceniem, bodajże rok, bo rok czekaliśmy na rozpoczęcie zdjęć. <clears throat> Wiedziałam, że to będzie ważny film i pamiętam te wszystkie emocje, które wtedy mi towarzyszyły, mimo że to już minęło naprawdę dużo, dużo lat. W październiku było 20 lat od dobrze mówię, 20? 20.
To też okrągłe.
<laughs> Tak, od premiery Wesela. Że ten film będzie ważny, że on po prostu zmieni jakby też moje postrzeganie w ogóle na tą pracę. No i nie pomyliłam się też, jeśli chodzi właśnie o współpracę z Wojtkiem Smarzowskim, bo ta współpraca była naprawdę niezwykła. Myślę, że dla młodego aktora taka praca jest po prostu marzeniem <laughs> i spełnieniem marzeń, bo po prostu to, w jaki sposób Wojtek pracował z aktorem, w jaki sposób go prowadził, no to było po prostu bezcenne. Bardzo też pamiętam, wtedy się nauczyłam, co znaczy mieć dobrego partnera, jak niesamowitym skarbem jest ta właśnie energia wymiany między aktorami. Właśnie granie z Marianem Dziędzielem, do którego do tej pory mam jakiś taki stosunek <laughs> i sentyment niesamowity. Już potem właściwie takie relacje się nie wytwarzają. To znaczy, myślę, że jak człowiek jest młody i jeszcze właśnie bierze udział w takim projekcie, te relacje bywają naprawdę niezwykłe, mimo że potem oczywiście te drogi się rozchodzą, ale gdzieś w sercu to tak głęboko zapada, że ciężko się z tego wyzwolić. No a jeśli chodzi o Karolinę z Niani, no zupełnie inna postać, komediowa, ale też to kawałek życia, no bo nakręciliśmy 9 serii. <clears throat> I oczywiście jak kręciliśmy, nikt nie miał pojęcia, że to będzie <laughs> kultowy serial, więc pamiętam, że takie były mieszane uczucia, ojej, sitcom, czy brać w tym udział, może mnie to jakoś wrzuci w tak zwaną jakąś szufladę.
O takich kultowych, prawda?
<laughs> Ale też ja zawsze jakoś tak brałam to, co mi życie dawało, to znaczy jakoś nie... Oczywiście zdarzyło mi się, że odrzuciłam parę ról, ale teraz z perspektywy czasu myślę, że bym tego nie zrobiła. Że jednak nasz zawód jest tak kapryśny i taka sinusoida, że raz u góry, raz na dole, że po prostu trzeba brać, trzeba grać, trzeba pracować, bo potem i tak przyjdą lata, <laughs> że nie będzie tych propozycji.
Czyli każda rola tak naprawdę jest w jakiś sposób rozwijająca, niezależnie od tego, czy mówimy o komedii, czy o dramacie, z każdej można wziąć coś dla siebie.
Znaczy przede wszystkim każda rola to jest jakby powołanie do życia nowego bytu, <laughs> nowej postaci i nawet jeżeli gdzieś pozornie nam się wydaje, że te role są podobne, no bo ja gdzieś w pewnym momencie zaczęłam otrzymywać oczywiście gdzieś tam role, które były w pewnym takim spektrum <laughs> jednego amplua, czyli raczej takie chłodne, stanowcze kobiety, mówiąc eufemistycznie. <laughs> Czasami były to po prostu wredne małpy, ale za każdym razem po prostu biorąc na warsztat każdą postać, ja myślę o tym, że to jest no, po prostu nowy człowiek i wyposażam go jakoś tam w inne cechy niż poprzednią postać, nawet mimo że pozornie wydaje się podobna, przynajmniej tak się staram. Nie wiem z jakim efektem. Mam nadzieję, że dobrym. Ale gdzieś bardzo pokornie też podchodzę do tych postaci moich, do tych wszystkich ról, że przede wszystkim właśnie trzeba stworzyć postać, która w którą widz uwierzy. Widz pomyśli sobie, ojej, rzeczywiście mam taką koleżankę albo mam taką sąsiadkę. Nigdy nie myślę o tym, że ojej, muszę zrobić coś, co po prostu powali wszystkich na kolana, tylko raczej myślę o tym, od drugiej strony.
Lubi pani swoje postaci? Stara się je pani polubić?
Tak, staram się je lubić, staram się nimi bawić, jeżeli jest taka możliwość. Nie wiem, czy grałam jakąś taką... Nie, najbardziej nie mogłam polubić chyba jednej z moich pierwszych też ról takich serialowych, czyli Moniki z Adama i Ewy, bo ten serial rzeczywiście był taki o tyle wymagający, że on był troszeczkę tak stylizowany na takie wenezuelsko, chyba brazylijskie klimaty, więc te postacie wszystkie tam były takie czarno-białe. To znaczy jak ktoś był dobry, to już był taki dobry, taki słodki, już taki po prostu cukrowy, a jak ktoś był zły, to już był taki zły, że już tam żadnych... I ciężko było tak ją trochę uprawdopodobnić właśnie, że <clears throat> ona jest aż taka niedobra. <laughs> I też ta postać jakoś tam się troszeczkę za mną ciągnęła, ale to już było tak dawno, że trudno, <laughs> czy ja coś pamiętam jeszcze w ogóle. <laughs>
A czy jakieś zaskoczenia pani przychodzą do głowy z pani kariery, że spodziewała się pani czegoś zupełnie innego, a tutaj nagle jednak jakaś postać albo może jakaś współpraca panią zaskoczyła i okazało się, że to stało się dla pani ważne, a na przykład wcale nie musiało i wcale pani nie zakładała, że będzie.
Na pewno jakaś taka właśnie odwaga w pewnym momencie w rozpoczęciu robienia swoich rzeczy. Znaczy jakichś takich swoich projektów też wynikło to oczywiście też z tego, że propozycji zaczęło być mniej. Ja też w pewnym momencie wycofałam się troszeczkę też z takiego polowania na rolę, bo urodziłam dziecko już tak po 40, chwilę po. To było moje trzecie dziecko i moje poprzednie dzieci były <laughs> wychowywane gdzieś w biegu i po prostu teraz nie chciałam w ten sposób spędzać kolejnego macierzyństwa. Już stwierdziłam, że już mam swoje lata <laughs> i chcę się nacieszyć tym faktem i nie żałuję tego w ogóle. Ale rzeczywiście był taki moment, że już tak córcia była troszkę taka odchowana i ja nagle tak zaczęłam się rozglądać, mówię, kurczę, nic się nie dzieje. I przychodzi taki też moment oczywiście takiej frustracji trochę, takiego zwątpienia, że może już jestem odstawiona na boczny tor. No i na szczęście też mam łatwiej, bo my z partnerem Bartkiem Kasprzykowskim <laughs> jesteśmy oboje aktorami i możemy robić różne rzeczy też razem i zaczęliśmy po prostu robić przedstawienia.
Na razie mamy dwa na koncie tak naprawdę takie, ale no oba jakby cieszyły się dużym sukcesem. No, ten spektakl, który teraz gramy już naprawdę kilka dobrych lat, od 3 lat jeździmy właściwie w każdy weekend, <laughs> gramy po 2 spektakle, że nawet nie ma przestrzeni na to, żeby robić jakąś kolejną rzecz, bo naprawdę widzom się to bardzo podoba i to jest dla mnie zaskakujące, że jakby ja jestem też takim pokoleniem aktorów, którzy byli wychowywani czy uczeni, no, że aktor to jest jakaś tam misja, że właśnie trzeba tak wybierać te role, że trzeba myśleć, co się ma widzom do powiedzenia, że ach serial, ach reklama, ach B, wszystko B. <laughs> Ale też nikt nas nie uczył, jak zarządzać sobą, to znaczy jak po prostu czekać na telefon, czekać na reżysera, czekać na producenta, który przyjdzie, zaproponuje ci, weźmie cię, wyłowi cię, wybierze cię. I to było takie rzeczywiście, że zanim ja jakby się zorientowałam, że to jednak trzeba i czasy się naprawdę zmieniły i trzeba walczyć po prostu o siebie i trzeba się budować, trzeba robić swoje rzeczy, trzeba mówić swoim głosem, bo też aktor nie zawsze może mówić swoim głosem, bo po prostu dostaje gotowe już coś i nie może się wypowiedzieć tak, jak on by chciał. I to gdzieś tam stwierdziliśmy razem, że chcemy się wypowiadać jednak <laughs> i w jakiś taki lekki sposób mówić o rzeczach, które nas gdzieś tam nurtują, które nas śmieszą, które nas czasami też bolą. I to chyba jest takie dla mnie największe zaskoczenie i taka radość też niesamowita, że po prostu takie te rzeczy się jakby ludziom podobają, że ludzie tego chcą, że nie tylko właśnie disco polo i komercja. Chociaż oczywiście nasz spektakl jest w jakimś sensie komercyjny, ale jest autorski, jest napisany po prostu, nie jest to wzięta farsa francuska, angielska, tylko jest napisany przez Michała Paszczyka według pomysłu Bartka i <clears throat> gdzieś tam w wspólnej pracy zespołu, czyli Adama Fidusiewicza, Bartka Opani, mojej. No i tak sobie zrobiliśmy takie coś <laughs> i sobie z tym jeździmy i pewnie jeszcze chwilę pojeździmy, a potem zrobimy pewnie coś nowego i jakby też recital pewnie, o którym za chwilę będziemy też rozmawiać, też jest jakby takim kolejnym projektem.
A czy kino, czy teatr? Co pani bardziej czuje? Bo wydaje mi się, że to są zupełnie inne energie, prawda?
<clears throat> Zupełnie inna energia.
Wie pani co, to jest bardzo trudne pytanie, bo tak naprawdę i kino, i teatr. Przez to, że właśnie to jest tak różne medium, że to jest tak różna materia. W teatrze można powiedzieć, często ludzie mówią, Boże, wam się nie nudzi grać to ciągle to samo, no bo czasami tak jest, no, że jedziemy w weekend, no i tak o 16, 19, dwa razy jedziemy to samo, ale to nigdy nie jest to samo. To znaczy, to wiadomo, no są pewne słowa, jest powtarzalność. Akurat w naszym spektaklu też jest bardzo dużo improwizacji, takiego kontaktu z widzem, więc tym bardziej jest to, każdy spektakl się różni. Ale tak naprawdę zawsze rodzaj energii jest inny. Czasami naprawdę to jest tak niesamowite, że jesteśmy w jednym mieście i przychodzi publiczność o 16 i jest tak, a przychodzi o 19 jest kompletnie inaczej i ta energia zupełnie inaczej się wymienia. I ja bardzo, znaczy najbardziej to lubię właśnie ten kontakt z widownią, to jak patrzę na te twarze uśmiechnięte, po prostu błyszczące oczy, to wtedy to jest coś takiego, że człowiek ma wrażenie, że po prostu wypił jakiś napój energetyczny. Na planie filmowym tego nie ma, bo na planie mamy po prostu ekipę, mamy też przeważnie presję czasu, bo wiadomo, że <laughs> chce się nakręcić wszystko szybko, trzeba być bardzo skoncentrowanym. Trzeba być no, profesjonalnym. Zaczyna się bardzo rano, kończy się często późno. To jest bardzo ciężka praca i bardzo taka mozolna. No bo się powtarza, bo są duble, bo tak naprawdę potem aktor też nie wie, jak to zostanie zmontowane, co zostanie wzięte, ta niepewność. Na ten efekt się składa mnóstwo rzeczy. W teatrze panujesz całkowicie nad tym, co robisz. Po prostu jesteś panem roli i panem sceny. Natomiast w filmie musisz się gdzieś i w serialu wbić w ten tryb, w te trybiki, których jest bardzo dużo.
A czy ciągle miewa pani tremę przed spektaklami? Zdarza się?
Mam tremę przed śpiewaniem.
No właśnie, to jeśli chodzi o śpiewanie, to chciałabym przejść do tego, co się wydarzy w Józefosławiu 4 kwietnia, w piątek, recital w Starym Kinie.
Mhm.
Skąd pomysł i co się tam będzie działo?
No, recital ma już chwilę też, bo przygotowałam go bodajże 2,5 roku temu. <laughs> Też z jakiejś okazji ktoś się po prostu do mnie zwrócił, że potrzebuje no, piosenek na koncert.
No i tak się zaczęłam zastanawiać, dobrze, fajnie piosenki. No i mówię z moim przyjacielem, muzykiem Tomkiem Krezymonem, który jest kierownikiem muzycznym całego tego przedsięwzięcia, z którym się zresztą znamy bardzo, bardzo długo, bo jeszcze z czasów moich przygód w Teatrze Wybrzeże w Gdańsku, tam bardzo dużo razem pracowaliśmy i mogę chyba powiedzieć, że jest moim przyjacielem i ta współpraca gdzieś tyle lat, bo też robiliśmy różne mniejsze rzeczy, jakieś tam charytatywne historie, zawsze wiem, że mogę na niego liczyć. I no co tu robić, jaki repertuar, no bo przecież tych piosenek jest mnóstwo, ale ja mówię, kurczę, to stare kino, jak byłam w szkole, często słyszałam, o, ty to będziesz grała w klasyce, bo ty masz taką urodę, klasyka, klasyka. No potem oczywiście ta klasyka, czy te filmy stare, znaczy stare, no stylizowane na stare, dziejące się gdzieś w tym innym okresie, niewspółczesnym, mnie ominęły. <laughs> Ale gdzieś ta tęsknota oczywiście pozostała we mnie, żeby to stare kino, ten styl w ogóle, no gdzieś tam go dotknąć. I te piosenki wydały mi się takim doskonałym pretekstem, żeby właśnie to zrobić. No, te piosenki naprawdę są fantastyczne i wszystko tam jest jakby kompletne, i tekst, i muzyka. Można je interpretować w dowolny sposób. Myślę, że no, bo i są piosenki i rewiowe, i sentymentalne, i o miłości, i naprawdę świetne takie zabawne kawałki. Więc no, dla aktora to jest naprawdę coś pięknego.
Ja mam wrażenie, że jest coś w tym starym kinie, co nas do tej pory przyciąga, bo jednak mówimy o twórczości, która miała swoją premierę 100 lat temu, a do tej pory też młodzi ludzie chcą, coś jest takiego, że młodzi ludzie też chcą to oglądać, też chcą poznać tę kulturę filmową. Co dla pani jest w tym takiego niezwykłego, najbardziej porywającego?
Znaczy no, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach takiego natłoku wszystkiego, dostępu do wszystkiego, ilości bodźców różnych, ale też no siłą rzeczy, jak wszystkiego jest dużo, no to nie wszystko może być dobre, więc jesteśmy też zalani bardzo dużą ilością jakiejś takiej byle jakości. Nawet wczoraj siedziałam, <laughs> robiłam sobie paznokcie u kosmetyczki i leciały polskie piosenki z radia. I tak no, siłą rzeczy słuchałam tego i naprawdę no, jeden kawałek był praktycznie no, Nie wiedziałam, kiedy kończy się jeden, a kiedy się <laughs> zaczyna drugi. I tak dla mnie to stare kino i te stare piosenki są jakby takim, no takim, że właściwie to, co powiedziałam wcześniej, każda jest jakimś takim osobnym światem, osobną perełką, że owszem, też jest pełno takich, które się gdzieś tam powtarzają. No oczywiście ja starałam się wybrać też i te znane, i takie, które gdzieś mnie tam poruszyły. Ale jeżeli nawet melodia jest jakaś taka trochę mniej, to z kolei tekst jest jakiś taki głębszy. Jeżeli tekst jest trochę mniej taki, no, to z kolei ta muzyka gdzieś tam porusza. I poza tym to w jaki sposób w ogóle wtedy aktorzy byli traktowani, w jaki sposób oni byli... Bo nawet nie chodzi o to, że to były gwiazdy, ale rzeczywiście to był jakiś taki osobny świat, osobna jakaś taka bańka. I dla ludzi myślę, że to też był no jakby taki <laughs> trochę Olimp, ja wiem, że podobno oni nie mogli na przykład jeździć komunikacją miejską, że jakby mieli gdzieś tam odgórnie zabronione, że pan Rzepczyński nie może pojechać tramwajem, bo on musi być tylko znany i to jest, i może, być może ta różnica właśnie mnie jakby tak kręci, bo teraz mamy wszystko podane, możemy zobaczyć po prostu Julię Roberts na Instagramie bez makijażu, która gotuje, robi naleśniki, prawda? I mamy wszystko i to też jest fajne w jakimś tam sensie, ale no odarliśmy się zupełnie z tajemnicy, a ja lubię tajemnice. Ja lubię też u siebie takie swoje tylko i wyłącznie światki moje i dlatego mój Instagram jest taki bardzo, no, <laughs> nie ma tam wszystkiego po prostu. I gdzieś mnie trochę to przeraża, może przeraża to za dużo słowo, ale trochę tak, no właśnie to, że to wszystko jest teraz tak, że no robię kanapkę z serem i wstawiam na Instagrama, robię <laughs> po prostu, że gdzie to, dokąd to idzie? Jakby, gdzie to ma nas zaprowadzić? Że ten ekshibicjonizm jest taki, no wtedy tego nie było i możliwe, że ta tajemnica i ten właśnie okrągłe światło rzucone tylko na scenę, na tą osobę, która w tym momencie na tej scenie jest, jest jakby takim symbolem dla mnie tej tajemnicy.
To, co pani mówi, jest bardzo ważne. Też ja pamiętam czasy, kiedy był Big Brother i to był wielki skandal i to było takie poczucie, że to jest przekroczenie granicy, a tak naprawdę my dzisiaj sobie fundujemy Big Brothera <laughs> sami sobie na co dzień i jest to już naturalne, weszło to nam w krew.
Mhm.
Mam wrażenie, że to faktycznie zmienia bardzo zmieniło prywatność i bardzo zmieniło też tą tajemnicę, o której pani mówi.
No też coś, wydaje mi się, że w mentalności w ludziach się też przestawiło, że ktoś no po prostu ustawia kamerkę i na przykład płacze, że mu jego pies odszedł, tak? I jakby można powiedzieć, że to nie ma w tym złego, że po prostu czuję potrzebę podzielenia się tą emocją z innymi. Dla mnie to jest jednak jakiś rodzaj kreacji mimo wszystko, że no, w tej rozpaczy jednak jestem w stanie włączyć tą kamerę i jakby popłakać z ludźmi. To jest gdzieś dla mnie takie no, bardzo, bardzo niezrozumiałe i my też w ogóle jakby straciliśmy takie jakby światełko czerwone nam się nie pali, że to jest chyba trochę coś nie tak. Że coś jest chyba nie tak. Że wszystko jest na sprzedaż w tej chwili i no i tak jak pani mówi, no sami sobie to fundujemy. A jak tego nie robisz, to z kolei nagle wypadasz gdzieś z obiegu, <laughs> nie masz tych lajków, nie masz tych zasięgów. A teraz na przykład jest tak, że no, każda produkcja, jak się podpisuje umowę, no to trzeba napisać, że na Instagramie będzie się promować dany projekt i tak dalej, i tak dalej. I to akurat jest fajne. Znaczy same media są fajne, bo też można jakby no, powiedzieć to, co się chce, prawda? Można coś jak gazety o nas coś tam piszą, no to teraz mamy to narzędzie, że możemy to obśmiać, możemy to zdementować nie od siebie, tak jak my chcemy, a nie opierając się o dziennikarzy czy media workersów. Ale z drugiej strony właśnie no, gdzieś to niebezpieczeństwo, wiadomo, to są rzeczy oczywiste, ale jest po prostu.
A czego by pani sobie życzyła na kolejną urodziny? Jakie marzenia?
Na kolejną urodziny. <laughs> No czasy są takie, że życzyłabym sobie, żebyśmy żyli w pokoju. To jest najważniejsze. Żeby moje dzieci były szczęśliwe i żeby ich przyszłość była po prostu dobra. Życzę sobie też, żeby... Bo właśnie też chciałam o tym powiedzieć, że miałam przyjemność współpracować niedawno z młodymi ludźmi, z Korkiem Bojanowskim, z którym zrobiliśmy Utratę Równowagi i której premiera będzie teraz w maju, na którą właśnie też chciałam zaprosić słuchaczy.
I powiedzieć o tym, że wchodzi młode pokolenie reżyserów, bo też zagrałam w drugim filmie krótkometrażowym w reżyserii Elżbiety Benkowskiej Siła Oporu. I te dwa spotkania były naprawdę niesamowite i fantastyczne. I jeżeli mówimy o życzeniach, to chciałabym po prostu pracować z młodymi ludźmi. Robić z nimi rzeczy, bo oni mają zupełnie teraz nową energię, inną energię. Są, no idą po prostu jak burza i mają naprawdę dużo do powiedzenia i są bardzo zdolni. Więc chyba to jest moje życzenie <laughs> na kolejne urodziny, może nawet wcześniej. I co jeszcze? No, życzę sobie też zdrowia, bo to już taki wiek, że naprawdę trzeba dbać o to zdrówko.
Ja myślę, że zdrowie jest zawsze najważniejsze dla każdego i życzę i sobie, i pani, i naszym słuchaczom dużo zdrowia, niezależnie od urodzin bądź też jego braku. Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję również.